Siemano, AWR, witam Was w lifestyle'u i lecimy dzisiaj w wyjazd rodzinny. Z tyłu Shimi śpi, Miki już się wyspał. Lecimy do Krasnobrodu, żeby zjeść wspaniałego burgera w stylu truckera, bo to jest TruckSzama Burger. Mój kolega Mati, którego też poznałem przez ten kanał, dzięki Wam, dzięki tym zasięgom poznałem go właśnie przez zasięgi, zobaczył, oglądał, napisał do mnie, od 5 lat mamy kontakt i wtedy nieraz gadaliśmy, znaczy on mówił, że jak ja otworzyłem myjnię, zainspirowało to go trochę, bo też był kierowcą, na Norwegię jeździł, latał samolotem w tamtą i z powrotem, jeździł tutaj po Europie i pożegnał się tydzień temu z transportem i dzisiaj od godziny 10 do godziny 22 jest burger otwarty, jest design fajny, wykończenie w stylu właśnie trackerskim, kolorystyka z przodu, maska ciężarówki przy ladzie, więc to wszystko zobaczycie i spróbujemy przede wszystkim, może zamówimy 2, 3, 4 burgery, czy to się sprawdza i trochę go wesprzemy w tym, bo zawsze start jest co stresujący, jest nieznany, jakaś inwestycja, trzeba kolegę w tym wesprzeć i mam nadzieję, że jeśli dzisiaj na tym filmie Wam się to spodoba, to zajedziecie, odwiedzicie ulica, wszystko, lokalizację to Wam pokażę, będziecie mieli może przy okazji gdzieś kiedyś będziecie przyjeżdżać albo będziecie chcieli w tej miejscowości spędzić weekend, bo też jest tam agroturystyka, nie jedna, więc zawsze można sobie zaplanować jakoś na przyszłość. Tereny piękne, kurczę, warto, na pewno warto dla samych terenów przyjechać. Dojeżdżamy właśnie na burgera i dojeżdżamy, jesteśmy, burger, muszę znaleźć parking. Kurczę, łobuziaki małe. Na razie zamówiliśmy, jest tłocznie w środku. Wszystko to się tam piecze, pichci. Ogram wam wnętrze niedługo, ale pierwsze będzie degustacja, zamówiony Classico i zamówiony burger trackera. Na razie zamówiliśmy dwa w zestawie i zobaczymy, jak to się będzie prezentowało przede wszystkim. No ja tracker to musiałem spróbować, trackera Mati mi też polecił. Otworzyć? Ale ty się napijesz, później nie zjesz. I wzięliśmy w zestawie, czyli z jakąś tam surówką i z jakąś tam frytkami oczywiście. Po prostu wyjeżdżają, tutaj pan niesie pudełko, tutaj chłopak pojechał. Wyjeżdżają po prostu masowo burgery, jak to na otwarciu, no nie? Sysia, czekasz nadal? W końcu się doczekasz.
Co, misiu? Nie lubię jednak tego otwarć, wiesz? Bo długo zawsze się czeka na zamówienia, więc... Ale no musimy przeżyć. Zaraz będę kosztował, pięknie.
Na drugiego to ja nie będę czekać.
Ja już nie będę czekał właśnie, o to chodzi. O cześć, spokojnie, będę cię częstował. To jest trackera.
Szymon! Idzie? Szymon!
Już, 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 bierz frytki. Ogólnie smak na plus. Jest tu jakiś taki sos trochę musztardowy, nie wiem, w sumie nie wiem jaki, ale... Szymon, możesz teraz chwilę?
Nie. A to co?
Ale ogólnie chcę to go zjeść na spokojnie, rozłożyć na talerzu na spokojnie, bo nie da się normalnie zjeść. Jeszcze z dzieciakami tam biegają do fontanny, nie da się normalnie zjeść. Ale przynajmniej już wiecie, że jest takie miejsce. Jest takie miejsce. Kolejka się utrzymuje cały czas. Godzina 10 oczekiwania na zamówienie, ale no my nie przyjechaliśmy tu, kurczę, tak żeby zjeść burgera, tylko bardziej właśnie, żeby wam pokazać, że jest takie miejsce. Ja nie będę obiektywny, bo z Matim jestem kumpel, więc nie będę wam mówił, że wychwalał i tak dalej. Po prostu jak będziecie niedaleko w okolicy, możecie wejść, spróbować. Ja serdecznie polecam burger Trackera, bo naprawdę smakuje. Nawet Sysia Classico jadłaś, tak?
Ja w ogóle nie lubię burgerów, ale o ten bardzo mi posmakował i chyba będziemy tu przyjeżdżać.
<laughs> Mamy 190 km, misiek.
Szkoda, że tak daleko.
Jedziemy do Fifolandu.
Pojedziemy, tak, tylko dzisiaj jest zamknięty, ale pokażę ci, że jest zamknięty. Pojedziemy. Jak wam smakował, dzieciaki, ten burger?
Ten twój burger mi smakował.
Mhm, <laughs> no jasne, o, coś. Zaczynacie już, idziecie spać, tak? Dobra, 2,5 godziny drogi przed nami. Ogień, rura, gaz, podłoga.